Pani dyrektor, nowe pomieszczenie, nowa przestrzeń dla uczniów. Słyszymy, że się podoba, y, więc chyba dobry pomysł. Proszę nam opowiedzieć o tej strefie chilloutu.
Tak, jest to e, pomysł, który się zrodził jakiś czas temu, około roku e, czasu. Było to pomieszczenie do tej pory nieużywane, magazyn rzeczy niepotrzebnych. Stwierdziliśmy, że musimy e, zrobić użytek z tego pomieszczenia. Zebraliśmy fundusze na festynie rodzinnym e, ponad rok temu. No i udało nam się otworzyć półtorej tygodnia temu taki pokój relaksu dla uczniów, ale też i dzieci, bo też zespół edukacyjny to nie tylko szkoła, ale i przedszkole.
To skąd ta potrzeba, jeśli można zdradzić?
Potrzeba tak naprawdę zadbania o dobrostan emocjonalny uczniów. Nie każdy potrzebuje wybiegania się na boisku. Niektórzy uczniowie potrzebują chwili ciszy, relaksu i wyciszenia i dlatego takie pomieszczenia.
Mhm. Tutaj wygodnie, ale też jakaś rozrywka jest, yy, można powiedzieć. Yy, z czego uczniowie mogą tutaj korzystać, w jaki sposób się relaksują?
Tak, to nie tylko relaks, ale też możliwość wykorzystania pokoju w trakcie lekcji przez nauczycieli specjalistów czy nauczycieli wychowawców, którzy mogą przeprowadzać lekcje wychowawcze, a specjaliści prowadzić swoje zajęcia w trakcie lekcji. Natomiast uczniowie mogą z pokoju korzystać w trakcie przerw.
W naszej szkole powstał właśnie taki chillroom, gdzie nasi uczniowie mogą przyjść na przerwie, e, jeżeli potrzebują, mogą się wyciszyć, mogą użyć tej strefy relaksu, żeby na przykład porozmawiać z jakimś nauczycielem o swoich problemach. E, Mamy również tą strefę po to, aby nauczyciel, jeżeli e, mamy jakieś dzieci, które sprawiają problemy, mógł tutaj przyjść podczas lekcji z tym nauczycielem, wyciszyć się i porozmawiać.
Dobry pomysł według Ciebie?
Według mnie to jest bardzo dobry pomysł. Bardzo dużo dzieci oraz osób naszej szkoły korzysta z tej strefy. Bardzo po- spodobał się ten pomysł właśnie naszym uczniom. Myślę, że to był bardzo dobry pomysł.